Cześć chomiki! Dzisiaj zabawimy się w detektywów i zagłębimy się w jedną z największych zagadek w historii bitcoina w Kanadzie. Być może kojarzycie Geralda Cottena, założyciela giełdy QuadrigaCX. A dla tych, którzy o nim nie słyszeli, Cotten to taki przebiegły chomik, który zwiał z kluczami do spiżarni, a wszystkie inne chomiki drapały się po głowach i zastanawiały, gdzie się podziały smakołyki. Istnieje zresztą kilka wersji tej smutnej historii. Cała prawda do dziś nie jest znana i pewne elementy wciąż czekają na wyjaśnienie. Ale u mnie znajdziecie wyłącznie twarde fakty. Gotowi? No to jedziemy! W 2018 roku QuadrigaCX była jednym z największych kanadyjskich internetowych giełd kryptowalut, które powstały w odpowiedzi na potrzebę prostej metody zakupu bitcoinów w tym kraju. Przed powstaniem Quadrigi wiele transakcji bitcoinowych było przeprowadzanych przez japońską giełdę Mt. Gox, co było dość niewygodne, ponieważ środki musiały być przesyłane przez szereg pośredników.
Oh my gosh, this is too hard!
QuadrigaCX zyskała popularność jako najtańsza i najszybsza platforma dla entuzjastów bitcoina w Kanadzie. Była wtedy również najbezpieczniejszą opcją. Pierwsza uzyskała licencję biznesową od FINTRAC. Jako giełda zarabiała, pobierając opłatę od swoich użytkowników za każdą dokonaną transakcję, co wraz z rozwojem platformy przerodziło się w całkiem pokaźne źródło dochodu. Początki były jednak skromne. W 2014 na giełdzie wymieniono walutę wartą zaledwie 7 milionów 400 tysięcy dolarów. Z powodu kiepskich wyników 2 lata później wszyscy dyrektorzy złożyli rezygnację, co postawiło Cottena w pozycji jedynego szefa. Na szczęście w 2017 roku rynki poszły w górę, podobnie jak wolumen obrotu na kanadyjskiej giełdzie. Oczywiście spowodowało to wzrost prowizji, a także problemy z przepływem gotówki, ponieważ giełda zlecała przetwarzanie płatności zewnętrznym podmiotom. Na domiar złego 9 grudnia 2018 roku Gerald Cotten zmarł. Wyjechał akurat na miesiąc miodowy do Indii. Oficjalna narracja głosiła, że 9 dnia, krótko po zameldowaniu się w Oberoi Rai Villas w Jaipurze, Cotten się rozchorował. Został przewieziony do prywatnego szpitala, gdzie zdiagnozowano u niego ostre zapalenie żołądka i jelit. Jeszcze tego samego dnia jego stan gwałtownie się pogorszył, a po wykonaniu badania krwi dostał wstrząsu septycznego. Lekarze próbowali go ratować, gdy jego serce przestało bić. Po chwili, jakimś cudem, odzyskał przytomność.
Po czym serce zatrzymało mu się po raz drugi i stwierdzono zgon. Śmierć 30-letniego prezesa i założyciela Quadrigi została oficjalnie ogłoszona przez giełdę dopiero 14 stycznia 2019. Pamiętajmy, że to Cotten prowadził cały ten interes. Gdy Cotten zmarł, Quadriga miała jedynie dwóch pracowników i to nie pełniących żadnych ważnych funkcji. Cotten był jedyną osobą odpowiedzialną za operację giełdy, co obejmowało zarządzanie funduszami i zimnymi portfelami. A bez niego jako centralnego systemu zarządzania gotówką rynek zaczął panikować i ludzie szybko stracili wiarę w giełdę. Całą sprawę dodatkowo komplikował fakt, że wiele depozytów znajdowało się w cyfrowych zimnych portfelach na laptopie Cottena, a po jego śmierci stały się de facto niedostępne. Cotten odszedł z reputacją niezłego kolesia. Tak go podsumował założyciel Bitcoin Coop Freddie Hartline. Był również postrzegany jako człowiek ostrożny i pragmatyczny. Żona Cottena, Jennifer Robertson, poinformowała, że środki jej męża zostały zamrożone przez bank procesora płatności Quadrigi oraz że giełda zamierza wyznaczyć tymczasowego dyrektora generalnego. Wezwała do zachowania spokoju i zapewniała, że fundusze są bezpieczne. Zapowiedziała ponadto ulepszenia strony internetowej oraz usług. Jak na ironię, tydzień po tej obietnicy strona internetowa giełdy przestała działać z powodu przeglądu technicznego, a 2 dni później Quadriga wystąpiła o ochronę przed wierzycielami. Sąd Najwyższy Nowej Szkocji ogłosił upadłość firmy po ustaleniu zadłużenia w wysokości 250 milionów dolarów przy szacowanej liczbie 115 tysięcy kont klientów, którym należały się pieniądze. Po ogłoszeniu wyroku śledztwa rozpoczęły różne instytucje, w tym Królewska Kanadyjska Policja Konna, FBI, dwa inne organy ścigania oraz kilku niezależnych badaczy. Wszyscy zastanawiali się nad tym samym, co się stało z gotówką i czy giełda faktycznie posiadała deklarowane fundusze.
I want my money back. No refunds.
Założyciel zmarł jako jedyna osoba znająca klucze do zimnych portfeli, więc giełda nie mogła uzyskać dostępu do jego zasobów. Przyznacie chyba, że ta historyjka brzmi niezbyt wiarygodnie. Gdy wszyscy myśleli, że odnaleziono ścieżkę do zaginionych funduszy, okazało się, że chomik był przebiegłym kameleonem, niezauważalnie prześlizgującym się przez szczeliny. A zatem, czy Cotten był tym, za kogo się podawał? Cóż, w kilka miesięcy po jego śmierci udało się wyjaśnić kilka faktów dotyczących działalności giełdy. Śledczy odkryli m.in., że Cotten handlował na marży, używając funduszy klientów i przenosił pieniądze z giełdy na swoje osobiste konta. Dziennikarzom udało się ustalić, że albo nie utworzył, albo nie korzystał już z portfeli Multisig, które rzekomo założył lata wcześniej. Zamiast tego wykorzystał fundusze do zakupu nieruchomości, wyspy, samolotu i licznych luksusowych samochodów. Możliwości były dwie. Cotten albo lekkomyślnie traktował powierzone mu pieniądze, Albo był oszustem, który próbował przeprowadzić klasyczny exit scam. Syndyk masy upadłościowej Ernst & Young ustalił później, że zasoby kryptowalutowe po prostu nie istniały, a giełda wysłała 2/3 pozostałych monet do niedostępnych, zimnych portfeli. Według artykułów w Vanity Fair i Globe and Mail już od 2003 Cotten był związany z programami inwestycji wysokiego zysku. Tak samo zresztą jak Michael Patryn, współzałożyciel Quadrigi. Zatrzymamy się tutaj, bo o Patrynie będzie więcej później. W wyniku dalszego dochodzenia ujawniono interesującą relację między Cottenem a Patrinem, którzy poznali się online. Po pierwsze, w 2004 Cotten założył piramidę finansową S&S Investments. Obiecywał, że w ciągu 48 godzin inwestorzy otrzymają zwrot od 103 do 150%
What?
lub nawet więcej. Raptem 3 miesiące później S&S zawiesił działalność, zabierając ze sobą środki inwestorów. Patrina natomiast powiązano z wieloma firmami zajmującymi się cyfrowymi walutami, takimi jak Midas Gold, która wymieniała gotówkę na waluty cyfrowe i z powrotem, jako pośrednik pomiędzy Liberty Reserve a jego handlowcami. Midas Gold to też skądinąd intrygująca opowieść. W maju 2013 firma stała się przedmiotem największej sprawy dotyczącej prania pieniędzy online w historii Stanów Zjednoczonych. Midas Gold była ściśle powiązana z cyfrowym serwisem walutowym Liberty Reserve, którego kontaktowy adres elektroniczny brzmiał, uwaga, gerald.cotten@gmail.com. Gdy zajmowano majątek Midas Gold, Cotten przeskoczył już z tonącego okrętu do kolejnego przedsięwzięcia. Sześciomiesięczny fundusz Quadriga do wysokiej stopie zwrotu, który inwestował w kapitał wysokiego ryzyka i rynki wymiany walut obcych. Forum internetowe Black Hat World ujawniło, że Cotten zamieścił ogłoszenie o pracę dla programisty znającego się na bitcoinie, który miałby stworzyć stronę internetową mogącą służyć jako otwarty rynek podobny do giełdy dla aktywów cyfrowych. W ogłoszeniu zastrzegał, że strona internetowa musi powstać jak najszybciej. 3 miesiące później fundusz Quadriga zniknął. Gotowa do użycia była za to giełda QuadrigaCX. Ta historia przekonała wiele osób, że giełda była jednym z wielu przekrętów Cottena. Wszystkie opierały się na prawdzie starej jak świat. Przy odpowiedniej manipulacji ludzie są skłonni uwierzyć w każdą bajeczkę. Jennifer Robertson, wdowa po Cottenie, znalazła się niestety w samym środku afery. Zarzekała się przed sądem, że nie miała pojęcia o oszustwach swojego męża. Ostatecznie podpisała ugodę, w ramach której zrzekła się majątku o wartości 12 milionów dolarów na rzecz wierzycieli. Jak sądzicie, czy Gerald Cotten spoczywa w grobie? A może popija piwo na bezludnej wyspie?
Niektórzy sugerują, że sfingował swoją śmierć i przeszedł operacje plastyczne, aby zmienić wygląd i teraz żyje za skradzione pieniądze. Być może tylko czas pokaże. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka Akademii. Subskrybujcie i pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia!